W Simrailu będzie jesień? O cholera! Ale to będzie dobre. Teraz pytanie dla Mikoli i ludologów symulatorowych. Dlaczego świeci się tylko jedna lampa z przodu? Skoro są trzy. <laughs> Skręcać będzie. <laughs> Spaliły się. Nie no. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. Zarówno z przodu i z tyłu w lokomotywie, jak są światła, to w zależności jakie się palą, czy wszystkie, czy jedno, czy jakaś kombinacja, oznacza coś. Sposób wykonywania ruchu. Czy to jest ruch związany z manewrami, zmienianiem, przyczepianiem i tak dalej. Czy to jest ruch taki ciągły, jak to się mówi. No? Więc w zależności od tego, w ten sposób jako osoba, która obserwuje na przykład to z boku, to może sobie, a okej, on teraz będzie to i to robił, bo ma takie oświetlenie, a okej. Ale wytłumaczyłeś, sam nie wie, ale gada. Ale bym ci coś powiedział, ale nie masz suba, więc jeszcze nie mogę cię obrazić, bo liczę, że zasubskrybujesz mnie, a potem będę obrażał. Więc daj suba, daj pierw suba. Ładny screen w ogóle.
Cieszę się, że jesteście.
Ale on mi wygląda na podejrzany. Podejrzanie dobry. Dziękuję ci bardzo, Szakal. O, dał suba. Dobra, Szakal, słuchaj no chuju. <laughs> Dzięki za subskrypcję.